Siema widzowie, dzisiaj gram z kolegą na Block Dashu. Dobra, mamy oczekiwanie na graczy. 2 na 2. I widzicie, patrzcie, jaki fajny skin tej kapibary. Piszcie w komentarzu, co chcecie, żebym zrobił na następny odcinek. Albo żebyśmy razem zrobili. Że ja z kolegą. Dobra, mamy już mapę. Mój kolega ma białą skórę i Dark Hero Fista. Dobra, to tutaj sobie przeniknę. Nie, nie udało się. Dobra, to tutaj nie udało się przeniknąć. Dobra, otworzę sobie przejście i tu przeniknę. Przeniknąłem. Dobra, tu sobie dam emotkę i patrzcie, jak fajnie tańczę. Dobra, tu sobie trik na wałku. Dobra, tutaj sobie nie przeniknę. A tutaj trik na... Kurde. A to nie miało znaczenia, że ja w ogóle umarłem, bo mój kolega i tak umarł. Dobra, zaczekam, aż mój kolega stworzy grupę. Bo on ma teraz emotkę zwycięstwa. Bo ja umarłem. Dobra, to... Dobra, już mnie zaprosił. To mamy oczekiwanie na graczy. Już. I gramy sobie. Tylko będę teraz próbował z moim kolegą tak tryhardować, żeby dojść jak najdalej. Do stopera próbujemy dojść, no to jest oczywiste. Już dwa razy stopera zrobiliśmy. Raz, kiedy nie nagrywaliśmy z kolegą, a wtedy co w ogóle nie mieliśmy kanału, a raz co jest na kanale mojego kolegi. A właśnie, link do kanału mojego kolegi macie w opisie. Macie w opisie go. Dobra, mamy już rundę. Dobra, tu sobie nie przenikłem. Dobra, tu sobie tak przejdę. Dobra, tutaj sobie wejdę i tutaj. Tutaj też. Nie, nie udało się. Dobra, tutaj sobie wejdę, tutaj sobie wejdę. Tutaj sobie wejdę. Dobra, spróbuję przeniknąć. Nie udało się. I piszcie mi w komentarzach, co chcecie na następny raz. Albo z moim kolegą, albo ja sam. No bo po prostu. O, teraz mnie wybiło strasznie do góry.
Dobra, tu sobie przejdę. I tu sobie przejdę. Tu sobie przejdę. Przeniknę sobie. Dobra. I możecie też mi pisać w komentarzach, że na przykład zagraj w CS-a czy coś takiego, ale piszcie mi, że na przykład, że konkretnie w co. O, teraz mnie wybiło strasznie do góry. Ale strasznie do góry mnie wybiło. Dobra, górą sobie przejdę, tak jak mój kolega. Tutaj też. Tutaj też górą. Tutaj i tutaj. Tutaj też górą. Tutaj i tutaj. <clears throat> Dobra, mamy, nie wiem ile, ale chyba już kilka minut na stoperze. Dobra, tu sobie tak zrobię i sobie tańczę. Dobra, tutaj i tutaj. Dobra, tutaj sobie przeszedłem i tutaj górą. Tutaj sobie przeszedłem i tutaj. Tutaj, tutaj. Dobra, mój kolega się uratował. Tutaj sobie górą przejdę tak jak mój kolega. Dobra, teraz wybijam się do góry. No, mówiłem, że się wybiję do góry. No i się wybiłem. O kurde! A i tak save'a nie zrobiłem. Ale dobra, wygrałem, jest git. Kolega już powinien przygotować grupę. Dobra, zaprosił mnie już. Piszcie mi też w komentarzach, jak chcecie, żeby mój kanał się nazywał, bo tą nazwę, co ma mój kanał, to ma strasznie dużo osób. I się w ogóle nie da znaleźć mojego kanału. Dobra, mamy oczekiwanie na graczy. Dobra, mamy już następnie. Dajcie suba i lajka mojemu koledze. Link macie w opisie. Dobra. Tu sobie przeniknę. Nie przeniknąłem. Dobra, tutaj przeniknę i przeniknąłem. Tutaj sobie nie przeniknąłem.
Tutaj sobie przeniknę. Tutaj sobie przeniknę. No i ten, jak chcecie, żebym ja nagrał z moim kolegą Legendary Block Dasha, bo możemy na 3-4 razem wejść i wtedy jest bardzo duża szansa, że będziemy razem. Więc piszcie w komentarzach, czy chcecie to, bo jest taka możliwość, możemy sobie tak zrobić. Dobra, mój kolega się tu uratuje. Nie, nie umieraj. Nie, to szkoda strasznie. Dobra. Zobaczcie, jaki fajny animacja zwycięstwa. Jaka fajna animacja zwycięstwa. Tata, nie macie, właśnie sobie zmieniłem animację zwycięstwa, żeby pasowała dla kapibary. A flaga jest na wszystkie ten podobne. Na wszystkie skiny jest ta flaga fajna. Dobra, kolega mnie już zaprasza. I mamy, no i już oczekiwanie na graczy mamy. Tylko dajcie mi suba i lajka, bo mam nowy kanał i mam na razie dopiero chyba 18 subów. A chciałbym, żeby miał troszkę więcej. Dobra, mamy następny już. Dobra. Diamento, mój kolega sobie zmienił sobie na diamentowego demona. I dajcie mojemu koledze też suba i lajka, bo nagrywa tam bardzo fajne odcinki. Ostatnio stoper był. No nie ostatnio, ale tam jak ja z nim dobiłem stoper na kanale jego. Tam właśnie macie, więc dajcie mu suba. Ale ten skin, co ma mój kolega, jest bardzo fajny. On trafił go dwa razy. Ja go ani razu nie trafiłem, a ten na dwóch kontach otwieram cały czas. I te za darmo, za reklamę też otwieram, jakoś mi nic nie dropi. Ale dobra, przenikłem. Dobra, tu nie zrobiłem sobie przyspieszenia takiego. Dobra, tu nie przenikłem, ale mój kolega przeniknął. Tu już nie próbuję przenikać, bo jestem za ten. Te bloki są bardzo blisko, żeby spadły. Wtedy były. O, teraz przenikłem przez kolce. O, teraz zrobiłem taki trik, że przenikam na stojący. O, mój kolega przeniknął taki jest w środku bloków. Czy on się zablokował? Nie. Dobra.
O kurde, mój kolega umarł. Ale daleko doszliśmy. Bardzo daleko. Dobra, mój kolega powinien już przygotować grupę. Dobra, i przygotował. Dobra. Gramy. Oczekiwanie na graczy 2 na 2. Szacowany czas oczekiwania 15 sekund. No kurde, no szybciej niech to się ładuje. Dobra, mamy już następnie. Tylko ja teraz tryharduję. Tak jak mój kolega. Tylko czasami mu coś może nie wyjść. Dobra, tu się zatrzymam. Dobra. My nagramy ten. Piszcie w komentarzach, czy chcecie taki odcinek z emotkowaniem, bo mój kolega będzie już miał tylko chwila, jak będzie punch ognisty, to on sobie go kupi. On sobie go kupi, bo sobie doładuje konto. O kurde, mój kolega umarł tak szybko. Słabo, widzowie. Dobra, no to tak sobie przebiegał. I mój kolega przygotował chyba grupę. Dobra, tu sobie mnie zaprosił. Mi się wydaje, że mojego kolegę tak strasznie przypingowało. Że miał gdzieś około 100 pingów, bo on tak normalnie to nie umiera. Powinno go tak przylagować, bo mój kolega jest prosem na Block Dashu. Tylko nie jesteśmy przyzwyczajeni, żeby grać tak całkowicie na poważnie. Tylko jesteśmy przyzwyczajeni, że gramy tak na luzie, tak nie na poważnie. Ale dobra, mam już mapę. I mój kolega sobie zmienił skina. Dlatego Dark Fire Fista z białą skórą. Dobra, o tu się wybije. Wybiło mnie. I tutaj nie przenikłem. Dobra, ja sobie tu sobie wejdę, tu sobie wejdę. Nie przenikłem. Dobra, tu sobie wejdę. No nie wejdę sobie. O, tutaj sobie wejdę, tutaj też sobie wejdę.
Dobra. Dobra, tu sobie tak wejdę. I tu też. O kurde, nie wszedłem. O, przenikłem. Nie. Dobra, mamy to. Dobra, i ja sobie tutaj przeniknę. Nie udało się, ale mój kolega przeniknął. Dobra. Tu sobie wejdę. Patrzcie, jak sobie fajnie tańczę. Dobra. Bo zaraz bym tu umarł, zaraz by te ściany spadły razem ze mną. Dobra, tutaj sobie tak wejdę. I tutaj też sobie tak wejdę. I sobie tańczę. A ja kompletnie w ostatnim momencie, dokładnie w ostatnim momencie ja kliknąłem spację, bo tak to bym nie, to tak bym to spadł razem z tym, z blokami, ale mój kolega prawie umarł. Nie wiem, czy widzieliście, ale chyba tak. Dobra, tu sobie tak przejdę i przeszedłem sobie. Dobra, tu sobie tak przejdę. Tutaj też. O kurde, mój kolega zniszczył. To tutaj za daleko jesteśmy, więc tak. No i kolejny raz się udało. Masz przejście. Dobra. I sobie ten... O kurde, nie! Sobie tu tak przeszedłem. O kurde! Widzieliście, jak było blisko. Ale sobie biegnie ta kapibara. Dobra, teraz... O, mamy akurat zaproszenie od razu, kiedy emotka wygrania się skończyła. Dobra, mamy oczekiwanie na graczy i powinna już być gra za chwilę. Jutro będzie odcinek z emotkowania. Prawdopodobnie, jeszcze nie jestem pewny, ale prawdopodobnie będzie odcinek z emotkowania. Dobra, tu sobie przeniknę od tyłu. A za późno było.
Dobra, tu sobie tak przejdę. Tu sobie tak przejdę. Tutaj sobie tak przeniknę. Tutaj sobie tak przeniknę. Dobra, tutaj sobie tak wejdę. Patrzcie, i tutaj sobie też wejdę. Ej, mój kolega miał, nie wiem, czy to widzieliście, ale on zrobił coś takiego i wtedy podskoczył na ten drugi blok. To było mega genialne. Dobra, tu się wybiję. Wysoko. Tutaj sobie wejdę i tu. O kurde, zniszczyłem. Za późno, za wcześnie, nie, za późno kliknąłem tą. Dobra, tańczę sobie. A nie, ja zaraz umrę. Umarłbym teraz właśnie. O, jak mnie ten na brzuszek ten fajny mi dało. Dobra, tu sobie tak przejdę, tutaj też sobie tak fajnie przejdę. Tutaj sobie tak przejdę. Tutaj sobie tak przejdę. Tutaj górą sobie przechodzimy. I tutaj. Dobra, tutaj sobie przejdę. O, jesteśmy razem z kolegą tu. Ej, kurde, mnie coś tam przyblokowało. A mój kolega nadal jest na górze. Ja też będę na górze. O kurde, teraz mi się nie udało. Dobra, tym razem może się uda. Tak, udało się. Dobra, tu sobie tak przejdę. I tutaj górą. O kurde. Widzieliście chyba, co się tu stało. O kurde, mój kolega umarł, mieliśmy dobry wynik. No to to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć.